Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Kiedy teatry zamknięte, przenosimy się do sieci. W tym roku Lubuska Gala Teatralna PRO ARTE to wydarzenie pozakonkursowe. Aktorskie grupy aranżują przestrzeń teatralną na własną rękę, na przykład w sali lekcyjnej czy na szkolnym korytarzu.
W takiej przestrzeni też, tak jak mówiłam, zaczynałam i się dało. Mam wspaniałe zdjęcia z tych spektakli. I, i jestem wdzięczna, że, że już w szkole mogłam się zmierzyć z taką materią i jestem pełna podziwu dla moich kolegów i koleżanek, bo nikt nie poszedł w tę stronę aktorską, że brali udział w takich spektaklach, że uczyli się tekstu, że chcieli pracować z literaturą.
Niezmiennie młodzi aktorzy mogą liczyć na rady, uwagi oraz czujne oko i ucho profesjonalistów. W Radzie Artystycznej aktorzy teatralni i filmowi Sandra Herbich, Ida Ochocka i Bartosz Bandura. Na scenie amatorzy, których od lat kręci aktorstwo i praca w grupie.
Widocznie się tak naprawdę lubią nawzajem i szanują. I ja widzę tutaj również wielki potencjał i chęć do pracy z nimi, do spotkania się z nimi i bardzo im bardzo dziękuję.
Na ekranie Teatr Bałałajka z energetycznym składem uczniów zielonogórskich szkół. Działają od pięciu lat. Nam pokazali spektakl Robal Zębowy w reżyserii Patrycji Sowińskiej.
Ten świat, co już cukrusiem zwany, zapomniał przez ukochanej mamy. Zjadł baton i tabliczkę czekolady, więcej połknąć już nie dał rady, więcej połknąć już nie dał rady. Usnął smacznie z głową na stole, śniąc o jutrzejszym na obiad rosole, a głodny jak wilk, robak zębowy, szybko czmychnął na ząb trzonowy, szybko czmychnął na ząb trzonowy.
Zaprezentowała się również grupa Po prostu My z podstawówki w Tuplicach. Mają czternastoletni staż, a tym razem postawili na spektakl Myśl pozytywnie, zawsze szukaj plusów.
Słyszeliście? Słyszeliście? Dratewka powiedział, szkoda. Już wracam, Szewczyku kochany, już wracam. Pa, pa, kochani, lecę do Krakowa.
Coś podobnego. Poleciał, a jak mu się humor poprawił.
Wiesz co, ciotuniu? Stęskniłam się za mateczką. Ja też wezmę. Kopciuchowi się we łbie przewraca. Sami widzieliście. Do zobaczenia!
W tym roku aktorów z publicznością dzielił ekran.
Zdecydowanie będę z utęsknieniem czekał na zamknięcie tego laptopa i swobodne wyjście na spektakl, na, na koncert, na stand-up, no i wszystkie tego rodzaju działania, na performance, które pozwolą mi odczuć bezpośrednio, a nie na chłodno.
My też na kontakt nie tylko z wielbicielami teatru czekamy z utęsknieniem.
Za nami Lubuska Gala Teatralna, zorganizowana w ramach programu twórczości dzieci i młodzieży PRO ARTE. Oczywiście była z przyczyn covidowych przeniesiona do sieci. Przed nami jeszcze Lubuska Gala Taneczna i Lubuska Gala Plastyczna, na którą serdecznie zapraszamy.
Za kolejnych utalentowanych twórców trzymamy kciuki, a aktorom serdecznie dziękujemy za występy.